Dzisiaj w Warszawie mamy piękne słońce. Wyszło, bo pewnie dowiedziało się, że na kanał wjeżdża nowy film o legendarnych składach. Ja mam nadzieję, że Wy również czekaliście z wypiekami na twarzach na ten film. Dlatego ten wstępniak jest bardzo, bardzo szybki. Nic więcej nie mówię. Zapraszam do Mediolanu. Miłego seansu. drugiego czerwca dwa tysiące ósmego roku Jose Mourinho został nowym trenerem Interu Mediolan. Portugalczyk miał dopiero czterdzieści pięć lat na karku, ale jego półka z trofeami już wtedy mocno się uginała. Dwa mistrzostwa Portugalii, dwa puchary Portugalii, dwa superpuchary Portugalii, puchar UEFA, Liga Mistrzów, a do tego dwa mistrzostwa Anglii, jeden puchar Anglii i dwa puchary Ligi. Wypchane po brzegi trenerskie C V. To były topowe lata Mourinho. Lepszego na rynku nie było. Jeżeli go zatrudniałeś, to wiedziałeś, że sukces jest gwarantowany. Dobrze wiedział o tym prezydent Nerazzurrich Massimo Moratti, któremu marzyło się coś więcej niż tylko panowanie w Serie A. To miało być coś więcej. Działacze i kibice Interu chcieli przypomnieć sobie smak europejskich podbojów. Mourinho miał im to dać. Wejście do nowego klubu miał naprawdę mocne, bo na konferencji prasowej popisywał się znajomością włoskiego. Podobno przez trzy tygodnie szlifował język pod bacznym okiem nauczyciela w swoim domu w Setúbal. Udało mu się na tyle, że mógł swobodnie odpowiadać na pytania włoskich dziennikarzy. Gdy jeden z nich zapytał Mourinho, czy sprowadzi Lamparda do Interu, to usłyszał: nie jestem idiotą. Zrobił show w swoim stylu. A jak było z wynikami na boisku? W pierwszym sezonie pod wodzą The Special One Inter wymiótł w Serie A. Zdobył mistrzostwo z dziesięciopunktową przewagą nad Juventusem i Milanem. Ale to nie było nic nowego. Wcześniej przecież trzy razy z rzędu zdobyli Scudetto. Chodziło o Europę. W Lidze Mistrzów dostali grupę, którą wydawało się, że powinni wciągnąć nosem. Panathinaikos, Werder Brema i Anorthosis. Tymczasem ugrali w niej tylko osiem punktów i zajęli drugie miejsce za Grekami. Następnie trafili na piekielnie mocny Manchester United z linią ofensywną złożoną z takich piłkarzy jak Ronaldo, Tevez, Rooney czy Berbatow. Do tego na ławce, wiadomo, legendarny Sir Alex Ferguson. To było prawdziwe wyzwanie. W pierwszym meczu na San Siro był bezbramkowy remis, a w rewanżu Czerwone Diabły wygrały dwa zero po golach Vidicia i Cristiano. Rozczarowanie w Mediolanie było ogromne. Czasami futbol bywa okrutny. Manchester jest bardzo silny. W tej rundzie wszystkie angielskie drużyny udowodniły, że są na wyższym poziomie niż te z Włoch. Zarówno pod względem taktycznym, jak i indywidualnym wyszkoleniem poszczególnych piłkarzy. Zagraliśmy dobrze, ale zmarnowaliśmy kilka okazji do zdobycia bramki, a poza domem nie można popełniać takich błędów. Nie chcę szukać wymówek. Stawiliśmy czoła wspaniałej drużynie, która zasługuje na miano najlepszej na świecie. Po tym, jak wszystkie włoskie drużyny odpadły z Ligi Mistrzów, musimy się nad tym zastanowić i wyzdrowieć. Teraz musimy zacząć od nowa, żeby w przyszłym sezonie wrócić na odpowiedni tor.
Mówił po tej bolesnej porażce Massimo Moratti. Mourinho też był zawiedziony. Moratti poprosił mnie, żebym został. Powiedziałem mu, tak zrobię, ponieważ przyszedłem tutaj, żeby spełnić twoje prezydenckie marzenie. Co trzeba było zrobić? Pewnie się domyślacie. Rewolucję transferową. Lato dwa tysiące dziewiątego roku było w Interze niezwykle gorące. Mediolan opuścił Zlatan Ibrahimowicz, który postanowił kontynuować swoją karierę w Barcelonie. W jego miejsce z Dumy Katalonii przywędrował Samuel Eto'o. Kameruńczyk był na świeżo po zdobyciu trypletu w barwach wielkiej drużyny Pepa Guardioli. Teraz miał stanowić o sile ofensywy Interu. Dużą rolę w namówieniu napastnika do przenosin odegrał Marco Materazzi, który podobno wysłał mu wiadomość o treści: jeśli przyjdziesz do Interu, to wygramy wszystko. Mourinho też dorzucił swoje trzy grosze. Pokazał Eto'o zdjęcie koszulki Interu z numerem dziewięć. Ona jest twoja, już na ciebie czeka. Kuszenie Kameruńczyka zakończyło się sukcesem. Według mnie to wygląda na niesamowitą transakcję. Deal warty sto milionów euro. Deal tego lata. Kaka kosztował siedemdziesiąt, Cristiano dziewięćdziesiąt sześć. Według mnie transfer Eto'o jest warty sto milionów. Samuel nie jest wart nawet jednego euro mniej niż Ibra. Grzmiał podekscytowany Jose. Jak się później miało okazać, miał rację, bo to był transferowy strzał w dziesiątkę, który przyniósł miliony Interowi. Ale poczekajcie, to nie wszystko. Za siedem milionów z Bayernu udało się pozyskać doświadczonego obrońcę Lucio. Do tego duet z Genoi Thiago Motta plus Diego Milito. Obaj później odwalili kawał niesamowitej roboty w taktyce Mourinho. Najlepsze, a właściwie to najlepszy, miał jednak dopiero przyjść. Po rozczarowującym początku sezonu, przegranej w Superpucharze Włoch z Lazio i ligowym remisie jeden jeden z Bari, w Mediolanie zameldował się Wesley Sneijder. Dla Holendra zabrakło miejsca w Realu Madryt, który tamtego lata szalał na rynku transferowym, pozyskując Kakę i Cristiano Ronaldo. S M S od Mourinho przekonał mnie do przyjścia, opowiadał Sneijder o kulisach negocjacji. Jego debiut przypadł na wielki mecz, derby Mediolanu. Lepszej okazji na przedstawienie się kibicom nie mógł sobie wyobrazić. Milan z Ronaldinho, Gattuso, Pirlo, Pato dostał czwórkę. To była deklasacja. Wtedy po raz pierwszy tryby wbudowanej przez Mourinho i Morattiego machinie zaczęły się zazębiać. Ale żeby nikogo nie pominąć i pokazać wam, jaką siłą kadrową dysponował ówczesny Inter Mourinho, przypominam, że w drużynie znajdowali się jeszcze Cristian Chivu, Walter Samuel, Ivan Cordoba, Marco Materazzi, Maicon, Javier Zanetti, Esteban Cambiasso, Patrick Vieira, Dejan Stankovic, Ricardo Quaresma, młodziutki Mario Balotelli, a do tego zimą dołączył jeszcze Goran Pandew. Prawda, że mocna zgraja?
W ramach ciekawostki dodam jeszcze, że w szerokiej kadrze Nerazzurrich znajdowali się Alen Stevanović, którego przez chwilę mogliśmy oglądać w barwach Wisły Płock, oraz Denis Alibec, o którego starała się niedawno Legia. Do tego jeszcze młody Marko Arnautović. No, ciekawe towarzystwo. W drużynie panowała świetna atmosfera, o czym zresztą opowiadał Mourinho. Raz w tygodniu Javier Zanetti organizował grilla, na który była zapraszana cała drużyna. Jedzenie było niesamowite, ale znaczenie tych spotkań wykraczało poza świetne argentyńskie mięso, które przygotowywano dla wszystkich. To było coś więcej niż tylko to. Tak Mu wspominał wyjątkową integrację. Właśnie tak tworzyła się mistrzowska ekipa, która wkrótce podbiła Europę. Ale najpierw podsumujmy sobie sezon w Serie A. Po wygranych cztery zero derbach Mediolanu Inter Mourinho nabrał tempa. Delikatnie wyhamował w szóstej kolejce, po porażce zero jeden z Sampdorią. Później znowu jednak wkroczył na zwycięską ścieżkę. Po drodze pokonując efektownie pięć zero Genoę i pięć trzy Palermo. dziewiątego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku odbył się mecz, który pewnie do dzisiaj wspomina wielu kibiców Interu. Drużyna Nerazzurrich wygrała cztery trzy z Sieną, strzelając dwa gole w samej końcówce spotkania. Co to był za horror! Od dziesiątego lutego do dwudziestego czwartego marca Inter wygrał tylko dwa ligowe mecze. Aż pięć razy zremisował i raz przegrał jeden trzy z Catanią Sinisy Mihajlovicia. Jeden z tych remisów przeszedł jednak do historii. zero zero z Sampdorią. Chłopaki Mourinho przez ponad godzinę grali w dziewięciu i nie dali sobie strzelić gola. To pokazuje, jak silna mentalnie była to drużyna. Końcówkę sezonu ligowego mieli naprawdę mocną, szli jak burza, demolując kolejnych rywali Bolonię, Juventus, Atalantę czy Lazio. Ostatecznie Scudetto było znowu ich. Tym razem jednak byli zaledwie dwa punkty lepsi od drugiej Romy, z którą zresztą przegrali w Rzymie jeden dwa. Ale tak jak mówiłem wcześniej, tu nie chodziło o Serie A, tu chodziło o wymiatanie w Europie. W fazie grupowej Ligi Mistrzów Inter Mourinho trafił na Wielką Barcelonę, Rubin Kazań z Rafałem Murawskim oraz Dynamo Kijów. Początek był ciężki. Pierwsze trzy mecze i same remisy. O ile zero zero u siebie z Barsą Guardioli nie przynosiło ujmy, o tyle straty punktów z ekipami ze wschodu już tak. Przełamanie nastąpiło dopiero w czwartym meczu. Do osiemdziesiątej szóstej minuty Dynamo prowadziło jeden zero po golu Andrija Szewczenki. Później jednak nastąpiło przebudzenie podopiecznych Mourinho. Najpierw Milito na jeden jeden, a potem w osiemdziesiątej dziewiątej minucie na dwa jeden poprawił Sneijder. Podobno w przerwie tego meczu w szatni Interu było gorąco, a Jose walnął takie przemówienie.
Chłopaki, w tym momencie jesteśmy poza Ligą Mistrzów. Nie odczytujemy dobrze tej gry. Musimy to zmienić, dlatego zagramy trójką z tyłu. Ty, Pupi, z Lucio i Maiconem. Samuel, ty pójdziesz wyżej do pomocy, obok Thiago Motty. Cambiaso, usiądziesz na ławce obok mnie. Sneijder, ty naciskasz. Bądź spokojny, graj wysoko i próbuj strzałów. Milito, bądź cieniem Sneijdera z przodu. Balotelli i Eto'o, grajcie szeroko. Rozumiecie? Chcę was szeroko grających. Dynamo będzie za wami podążać, a ich obrona się otworzy. W ten sposób w środku stworzymy przestrzeń dla Wesleya i Diego. No i co? Wyszło. Kunszt trenerski Portugalczyka znowu dało sobie znać. Potem była porażka zero dwa z Barceloną i wygrana dwa zero z Rubinem. Ostatecznie drugie miejsce w grupie za drużyną Guardioli z dziewięcioma punktami na koncie. Później na bandę Mourinho czekał były klub Portugalczyka, Chelsea. To był dwumecz, który elektryzował miliony kibiców na całym świecie. W pierwszym spotkaniu w Mediolanie Mourinho był lepszy od Ancelottiego. dwa jeden dla Interu po golach argentyńskiego duetu Milito Cambiaso. Na Stamford Bridge skończyło się skromnym jeden zero po golu Eto'o w siedemdziesiątej dziewiątej minucie meczu. Kameruńczyk wspominał po latach słowa Mourinho, który miał powiedzieć, że drużyna, którą trenował, nie może go pokonać. Na boisko wyszliśmy z zupełnie innym podejściem. Nie graliśmy tylko dla siebie, ale i dla naszego trenera, mówił Eto'o. Mourinho twierdził natomiast, że to właśnie po tym meczu jego piłkarze uwierzyli, że naprawdę mogą dotrzeć aż do finału. W jednej czwartej Inter trafił na C S K A. W barwach ekipy z Moskwy chociażby Tomas Necid, później nie wypał w Legii, oraz Miloš Krasić. Jego kibice Lechii wspominają chyba całkiem nieźle. Dwa skromne zwycięstwa jeden zero. U siebie ugryzł Milito, a na wyjeździe Sneijder. Był awans, a w półfinale Barcelona Guardioli. Powróciły demony z fazy grupowej. Przed pierwszym meczem w Mediolanie Duma Katalonii miała problemy z dotarciem na miejsce. Wszystko przez erupcję wulkanu na Islandii. Tego samego, który pokrzyżował transfer Lewego do Blackburn. Ale może to i lepiej. Wracając do Barcelony, to podróż do włoskiej stolicy mody zajęła im aż czternaście godzin. I może to też miało jakiś wpływ na końcowy rezultat pierwszego starcia. To będzie mecz, który trzeba będzie rozegrać bardziej głowami niż nogami, zapowiadał Mourinho na przedmeczowej konferencji prasowej. Pierwszy cios w dziewiętnastej minucie wyprowadzili goście. Pedro skierował piłkę do bramki Cezara. Potem jednak to już tylko ekipa Mourinho zadawała ciosy. Sneijder, Maicon, Milito i skończyło się trzy jeden. To było potężne zwycięstwo. Piłkarze Interu wyeliminowali wszystkie mocne strony Barcelony. Świetnie zorganizowana defensywa i szybkie wyjścia z atakami. Podopieczni Guardioli nie potrafili znaleźć na to lekarstwa.
Wygranie z Barceloną nie jest łatwe. Strzelenie im gola nie jest łatwe. Bronienie się przeciwko nim nie jest łatwe. My potrafiliśmy jednak zrobić to wszystko. Zasłużenie odnieśliśmy to zwycięstwo. Cieszył się Mourinho. Ale przecież trzeba było jeszcze rozegrać przynajmniej dziewięćdziesiąt minut na Camp Nou. Rozegrać i przetrwać. Rewanż był czymś, co pewnie każdy kibic Interu będzie pamiętać do końca życia. W dwudziestej ósmej minucie meczu z boiska wyleciał Thiago Motta. Grający w dziesięciu Nerazzurri musieli stawić czoła szalenie niebezpiecznej Barcelonie z Messim, Ibrahimoviciem, Pedro, Xavim, Alvesem, Busquetsem i stawili. Przed meczem na Camp Nou Mourinho miał powtarzać swoim piłkarzom, że nie interesuje go piłka. Niech to Barcelona ją posiada, a Inter gra swoje, wykorzystuje tworzące się na boisku przestrzenie. I tak było. Barca cisnęła osłabiony przez czerwoną kartkę Inter, a ci się nie dawali. Po latach Zanetti wspominał, jak ciężki to był bój, jak wspierał Eto'o po tym, jak Kameruńczyk powstrzymał próbującego oddać strzał Messiego. Dalej Samu, już niedługo, krzyczał Argentyńczyk. Jak się później okazało, to dopiero była trzydziesta siódma minuta meczu. Drużyna Guardioli miała posiadanie piłki na poziomie siedemdziesięciu trzech procent, oddała czternaście strzałów, wykonała dziewięć rzutów rożnych i strzeliła tylko jednego gola w osiemdziesiątej trzeciej minucie meczu. W doliczonym czasie gry do bramki Interu trafił jeszcze Bojan, ale to trafienie nie zostało uznane. To Inter awansował do finału i to w jakich okolicznościach. Jose Mourinho biegał po boisku z uniesionym do góry palcem. Gdy mecz się skończył, to każdy reagował w inny sposób. Mieliśmy ludzi, którzy płakali, mieliśmy ludzi, którzy klęczeli, mieliśmy kompletnie wyczerpanych ludzi leżących na ziemi, mieliśmy ludzi, którzy biegali w kółko. Ja pobiegłem do naszych kibiców, bo wiedziałem, ile to dla nich znaczyło. Wspominał pomeczowe szaleństwa Mourinho. To, co moi piłkarze zrobili w Barcelonie, grali w dziesięciu przez ponad godzinę. To coś więcej niż taktyka, więcej niż organizacja w defensywie, to coś głębszego, to coś więcej niż futbol, to odwołuje się do ludzkiej natury. Czy można było to lepiej podsumować? Chyba nie. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziesiątego roku na Santiago Bernabeu odbył się finał Champions League, w którym Inter zagrał z Bayernem i wygrał dwa zero po dwóch golach Diego Milito. On był fenomenalny. Gdy mówimy o potrójnej koronie, to wspominamy przede wszystkim trzy ostatnie mecze, w których wszystko się zadecydowało. Milito strzelił zwycięskiego gola w finale krajowego pucharu z Romą, zwycięskiego gola dającego nam mistrzowski tytuł i oba gole w finale Ligi Mistrzów w Madrycie. Niesamowite. Tak Mourinho podsumował dokonania jednego ze swoich najwierniejszych żołnierzy w barwach Interu. To Milito przypieczętował potrójną koronę Nerazzurrich. Zwycięstwo z Bayernem miało jednak gorzki posmak, bo Mourinho był już jedną nogą w Madrycie.
Byłem z nimi na boisku. Świętowałem, odebrałem medale, wzniosłem puchar. Byłem z nimi, ale potem nie wróciłem do szatni. Nie zrobiłem tego, bo nie chciałem się żegnać. To było dla mnie zbyt ciężkie. Ludzie mówili, że miałem już podpisany kontrakt z Realem Madryt. To nie była prawda. Doszedłem z nimi do porozumienia, ale nic nie było podpisane. Wtedy naprawdę chciałem iść do Realu Madryt. Naprawdę chciałem wygrać Ligę Hiszpańską po tym, jak zrobiłem to w Anglii i we Włoszech. Bałem się, że jeśli wrócę do Mediolanu z drużyną, zobaczę reakcję piłkarzy i kibiców, to nie będę w stanie wyjechać. Mogę przyznać, że uciekłem. Uciekłem przed nimi. Bardzo szczere słowa Mourinho o jego końcu w Interze. Ale może to jeszcze wcale nie jest koniec. Może ta historia będzie mieć ciąg dalszy. W końcu Inter zajmuje wyjątkowe miejsce w sercu Portugalczyka. Chcielibyście to jeszcze zobaczyć?